Zaczynamy od nowości w Tiger Gym Wejherowo. Aleksandra Szlaga, instruktorka fitness oraz uznana tancerka dancehallowa, od niedawna należy do ścisłego grona instruktorów Power Jump. W Polsce jest zaledwie dziesięcioro tego typu instruktorów, którzy prowadzą treningi na trampolinach.
Power Jump e, są to ćwiczenia fitness, choreografia, jak również wzmacnianie. E, Tyle, że wykonujemy to na trampolinach. Power Jump jest ogólnorozwojowe. Jeżeli wzmacniamy, no to jak każde ćwiczenia wzmacniające, wzmacniamy te miejsca, które pragniemy i ćwiczeniami, które doskonale już chyba e, znają nasi kursanci. Natomiast jeśli chodzi o skakanie i choreografię, no to jest to doskonały trening cardio, spalamy zbędne kalorie i spalamy je też na długo po treningu, no bo jednak tutaj wytrzymałość jest, ten trening jest mocniejszy niż zwykłe zajęcia fitnessowe, dlatego też trwa pięćdziesiąt minut. W Tigerze na razie zainteresowanie jest duże, jest to nowość. Do tej pory zajęcia te były prowadzone w województwie pomorskim chyba tylko w Gdyni, dlatego też zajęcia na razie są oblegane. Power Jump jest w Polsce tak gdzieś od dwóch lat, natomiast na pewno nie jest to tak rozwinięte jak na Słowacji czy w Czechach, gdzie w każdym klubie można się spotkać, gdzie tam są maratony, na których ćwiczy tysiąc osób naraz i są zawody skakania na tych trampolinach i jak najszybszego sprintu czy różnych takich rzeczy, więc takiej, e, takiego zainteresowania w Polsce albo takiej popularyzacji power jumpu jeszcze nie ma, ale mam nadzieję, że wkrótce to się zmieni. Serdecznie zapraszam wszystkich, którzy lubią skakać, szaleć i się dobrze bawić na zajęcia Power Jump w Tiger Gym Wejherowo.
Tiger Gym Wejherowo wspiera różne formy aktywności fizycznej oraz uczestniczy w wielorakich imprezach sportowo-rozrywkowych, których celem jest dbałość o poprawę kondycji i dobra zabawa. A tej nie zabrakło w pierwszym dniu wiosny w Barłominie. Tutaj zorganizowano mini talent show, a w jury zasiedli między innymi przedstawiciele Tiger Gym Wejherowo, instruktorki Marysia Tarasiuk oraz Ola Szlaga i właściciel siłowni Darek Jarzyński. Zobaczmy, jak przebiegało wiosenne spotkanie w barłomińskiej szkole i jak młodych, utalentowanych uczniów oceniało jury.
Życie bez pasji byłoby nudne i nieciekawe, dlatego dobrze, jak każdy z nas taką pasję i zainteresowanie sobie znajdzie. My w tym dniu chcemy poznać zainteresowania, uzdolnienia i pasje naszych dzieci. Wiemy, że oprócz zajęć, które mają w szkole, swoje pasje rozwijają również poza szkołą i to jest taki moment, taki dzień, że mogą nam to pokazać właśnie w taki słoneczny, piękny dzień.
Byłam pewna, że czwórka dzieci wyjdzie albo zaśpiewa, albo zatańczy i na tym się skończy, a to przecież ciągnęło się i nie nudziłam się, broń Boże.
Młodzież oceniam bardzo dobrze. Przede wszystkim bardzo mi się podoba, że robią coś poza szkołą i podoba też mi się ta inicjatywa, że w Dzień Wagarowicza szkoła nie próbuje tutaj zmusić uczniów do tego, żeby przyszli, tylko wychodzi do nich z ciekawszą propozycją, co powoduje, że dzieciaki przychodzą do szkoły, a przy tym wszyscy się świetnie bawią, angażują też w to rodziców, jest ciasto, poczęstunek. No i jest to na pewno super inicjatywa.
Byłam zachwycona tym, że dzieciaki mają do przedstawienia tyle siebie i każdy tak naprawdę inny zupełnie talent. Były pokazy sportowe, tak kickboxingu i to dziewczyn, rewelacja, śpiewy, tańce. Nawet był chłopiec, który przedstawił swoją kolekcję samochodów, łącznie z udawaniem dźwięków. Także każdy musiałam jakieś inne kryterium przyjąć, aczkolwiek mam nadzieję, że sprawiedliwie to wszystko wyszło.
Jestem dumny, że mogłem oceniać młodych ludzi ze szkoły podstawowej w Barłominie. Fakt jest taki, że jest tam bardzo dużo młodych talentów, których naprawdę podziwiam.
I co mogę więcej powiedzieć? Dzieciaki, trzymajcie się, idźcie do przodu ze swoją pasją, bo pasja to jest motor życia, gdzie nieraz są różne sytuacje w życiu, żeby podnieść się, kiedy się upada, a pasja po prostu to buduje. I trzymajcie się i tak jakby powiedział mistrz Dariusz Michalczewski, idźcie za ciosem.
Przed samą Wielkanocą pracownicy Tiger Gym Wejherowo wspólnie z Centrum Handlowym Jantar, Centrum Dietetycznym Naturhaus, Wejherowską Grupą Polskiego Czerwonego Krzyża i restauracją Dragon Sushi oraz Pychotka zachęcali do zdrowego odżywiania, regularnego uprawiania sportu i regularnych badań kontrolnych.
Przy zdrowym odżywianiu, stosowaniu diety i wysiłku y, dopiero jakby zyskuje, zyskuje nasze zdrowie.
Prezentujemy usługi naszej firmy Tiger Gym w Wejherowie i ogólnie zachęcamy ludzi do zdrowego stylu życia i zdrowego stylu odżywiania.
Jak widać, pracownicy Tiger Gym Wejherowo nie próżnują i chętnie wspierają akcje zdrowotne. A my oczywiście zapraszamy do wejherowskiej siłowni na ulicy Pierwszej Brygady Pancernej Wojska Polskiego dziesięć. Od dwudziestego drugiego kwietnia nastąpiła zmiana w grafiku, a szczegóły znajdują się na stronie tiger gym kropka p l w zakładce Wejher Park.